Znasz słowa proroctwa. Inaczej w Ashanie zapanuje ciemność. Wystarczy jedno z nich. Ty wybierzesz, które.
Mm, niedaleko miejsce, gdzie cyklopy zniszczyły flotę stalowych ludzi, gdzie cyklopy ocaliły młodszych braci.
To nie pióra sinodzioby. To tylko moje włosy. Odrosną. Tylko długo to zajmie.
Czarni nagowie kryją się w kaplicy. Zaprowadzimy. Tam ciemność czai się.
Sandor chce, by Zed przypomniał duch Kuniaka. A, Zed nie zapomniał. Zed i gobliny chętnie obronią wzgórza Kuniaka. Dobra pora na kotlet z węża.